Dzień dobry. Kolejny odcinek praktyczny. A dzisiaj zrobimy coś trochę innego, czyli w metalu się pobawimy. Bo robiąc kolbę, no czasem trzeba coś metalowego zrobić, na przykład regulowaną stopkę. O ile regulacja na długość jest podobna jak regulacja baki góra-dół, więc tego pokazywać bardzo nie muszę, bo sprawa jest prosta. Zobaczcie, jak wygląda. Także prosta. Jedna płytka 10 mm z otworami, druga 5 mm z wkręconymi słupkami, prowadnicami, które wchodzą w podstawę i śrubki kontrujące. Także prosty temat. Ale druga sprawa, stopka regulowana góra-dół, no już trochę wymaga pracy. Najprościej to zrobić na podstawie szyny jaskółczy ogon, więc stopka będzie suwana góra-dół na szynie i blokowana śrubą. Ale jak zrobić sobie taką szynę? Nie mając CNC, nie mając frezarki górnowrzecionowej, stołowej ze stołem krzyżowym, żeby prosto wyfrezować. No ja sobie jakoś poradziłem i chciałem właśnie Wam pokazać przede wszystkim, jak zrobić sobie do tego przyrząd. Bo to bardzo prosta sprawa. Z wykorzystaniem frezarki zwykłej, takiej do drewna, górnowrzecionowej, ręcznej. I zrobimy tą szynę z dwóch płaskowników aluminiowych 5 mm. Jeszcze nie robiłem w sumie z tak cienkich, zwykle robiłem jeden z 10 mm i po 5 mm zagłębienia jeden w drugi, żeby wchodziło, więc w sumie grubość całości wychodziła 15 mm. Może trochę za grubo? Spróbuję dzisiaj zrobić z 5 mm. Słabe mam tu światło niestety, bo zza pleców, no ale tutaj muszę to nagrać. Frezarka zwykła, najprostsza moja marketówka. Daje radę już od wielu, wielu, wielu lat. I potrzebujemy prowadnicę, którą mam. No tu jest odkręcony jeden pręt. Ta frezarka jest o tyle fajna, że ma trzy blokady prowadnicy, dzięki czemu stabilnie siedzi w tej prowadnicy, a nie wychodzi na boki, bo jeśli są tylko dwie blokady z jednej i z drugiej strony, nie ma tej trzeciej, no to potrafi się gibać na prowadnicy. Także frezarka na pewno nam jest potrzebna i frez do jaskółczego ogona. To standardowy frez do drewna tak naprawdę. Ja troszkę swój zmodyfikowałem, troszkę mu zaostrzyłem kąt i czoło freza jakby zagłębiłem delikatnie, żeby środkiem nie wybierał głębiej.
Dobra, i co nam potrzebne? Tak jak mówiłem, prowadnica. Wyciągamy z niej pręty. No i teraz najważniejsze, czyli coś, w co trzeba by było się zaopatrzyć, to no ja sobie to zrobiłem ze starych prowadnic od jakiejś tam dawnej, nieudanej kopiarki. Takie wałki, no nie są drogie. Te są dosyć długie, można by było to zrobić z krótszego, ale akurat takie miałem. I do tego potrzebne są nam 4 łożyska liniowe do tych wałków, żeby tym jeździły. Na wierzchu przykręcony bloczek z bambusa klejonego, także dosyć sztywny. I w tym zrobione otwory na prowadnicę z obydwu stron, plus śruba, żeby tą prowadnicę docisnąć, chociaż nie musi być, jeśli jest na odpowiednią głębokość wycięty ten otwór. Ale ja sobie dorobiłem, żeby ustabilizować jeszcze bardziej. Także te rzeczy są potrzebne. No dobra, spróbujemy to poskładać do kupy. Czyli wmontujemy sobie te nasze pręty. Założymy końcówkę tu, tu, tu i tu. No i teraz najtrudniejszy moment tak naprawdę to włożyć to w miarę równo, nie rozwalając przy tym łożysk. Moje są już i tak wytłuczone trochę. Parę kulek im tam brakuje gdzieniegdzie. Ale jeszcze póki co da się na nich pracować. Proszę bardzo. Słychać, że te łożyska już są wytłuczone, ale też tak, no nie potrzeba tutaj jakiejś nam super precyzji idealnej z dokładnością taką, jak to robi CNC. Ważne, żeby ta szyna się przesuwała, no i żeby płytki nam się nie rozchodziły. Dobra, sobie tutaj jeszcze doblokujemy to troszkę. Tu mam doklejony kawałek płyty, żeby podwyższyć, no bo wiadomo, że frezarka nie sięgnie aż do stołu. No i trzeba go sobie splanować, żeby ta płaszczyzna była pozioma. Widzicie? I dupa blada. Bo wcześniej używałem innej frezarki, która miała większy zakres działania, więc muszę tu dołożyć jeszcze. Dobra, dokleiłem sobie kawałek płyty i teraz ją splanuję, żeby zdjąć to, znaczy, żeby wyrównać. No.
No i mamy płaską powierzchnię. Możemy zacząć robotę. Ja sobie nawierciłem rogi, kawałek jest odpowiednio dłuższy, bo stopka ma jakieś 13-13,5 cm. Także tu mamy 15 po centymetrze na otwory, żeby przykręcić. Stawiamy sobie mniej więcej środek materiału. Blokujemy. I co teraz najważniejsze, przy obróbce aluminium musimy bardzo cienkimi warstwami je zdejmować, żeby nie przegrzewać freza. Zresztą możemy go połamać albo różne rzeczy mogą się wydarzyć. Więc no dosłownie o 0,2 mm do pół milimetra. Myślę, że tak maksymalnie. Robimy jeden przejazd, zobaczymy, czy coś nam zarysuje. Ja to zagłębienie sobie robię w ten sposób, każde, że luzuję ogranicznik, dokręcam, popuszczam, dociskam i mamy delikatne zejście. I jak widzicie, faktycznie nie jest to aluminium idealnie płaskie. Jeszcze pomyślę nad tym planowaniem, może później to zrobię. A na razie, tak jak mam ustawione na środku, tak zagłębiam się o jakieś 2 mm. Tylko że pomalutku, tak jak mówiłem, po małych zejściach po 0,2 do 0,5, jak nam wyjdzie. Nie więcej. I lecimy powoli. Jak widzicie, robi nam się idealnie prosty, ładny rowek, ale już też widzę, że będę musiał zrobić planowanie, bo tutaj już z pół milimetra prawie wyfrezowałem, a na tym końcu jeszcze nie frezuję. Nie możemy przegrzewać aluminium też z innego powodu, nie tylko dlatego, że nam może klej na gorąco puścić, ale aluminium jak się rozgrzeje, robi się takie lepkie i po prostu przyklejają się drobinki do freza, co powoduje takie mielenie i jeszcze bardziej topienie tego aluminium, więc musimy uważać. Ja przegrzałem właśnie i mi się oblepiło ostrze. To czuć, bo wyraźny opór zaczyna dawać i powierzchnia nie jest już taka gładziutka.
No, osiągnęliśmy cel, czyli około tych 2-2,5 mm. No i teraz, jak łatwo się domyślić, przy takim schodzeniu w dół, mimo że frez ma ścianki skośne, no to tutaj wychodzi nam pionowo. Musimy teraz, zostawiając frezarkę w ostatniej pozycji, żeby mieć tą samą głębokość, delikatnie przesuwać ją w lewo, potem w prawo, żeby zrobić ten rowek. Czyli nie wiem, czy widać, ale chyba wyszło. Mamy rowek, mamy skośne boki. Jedna część szyny gotowa. No i element mamy prawie gotowy. Oczywiście splanowałem sobie jeszcze górę, tak jak mówiłem, tam minimalnie, dosłownie, może 0,1 mm. Możemy szlifierką przelecieć sobie. No i jeszcze krawędzie papierem ściernym, żeby jakichś zadziorów nie było. I mamy bazę gotową. Dobra, jak mamy pierwszą część zrobioną, to montujemy sobie drugą. Tylko tutaj otwory na wkręty są głębsze, prawie do zera, bo będziemy jechać po całości. Dlatego dodatkowo jeszcze przykleiłem na gorący klej. I teraz tak, musimy sobie zmierzyć tutaj tą najszerszą część. To wyszło nam około 15 mm. Także sobie weźmiemy jakieś 16 i zaznaczymy mniej więcej na środku.
Żeby tego nie przekroczyć. No i dobra, teraz prosta sprawa. Mamy założony frez szeroki. No i zjeżdżamy sobie tą samą głębokość jak w bazie, czyli tam około 2 mm. Zaraz zmierzymy dokładnie, ile tu jest. Dokładnie 2 z kawałkiem, minimalny. Po bokach tych linii, które sobie wyznaczyliśmy. No i tak lecimy z jednej i z drugiej strony do głębokości pożądanej. No i dobra, obie strony zrobione. Teraz możemy zmienić frez znowu na jaskółczy ogon i zrobimy wcięcia. Tutaj zagłębienie zrobiłem ciutkę mniejsze niż w bazie, dlatego że teraz jaskółczym ogonem, frezem, jeszcze troszkę zjadę, żeby wyrównać na jednym poziomie, bo tu jest tak ciutkę na oko, powiedzmy, jedna do drugiej. Ciutkę za dużo, ale to sobie zjedziemy wtedy górę. Te iskry, co lecą, no to są wkręty. Ale nie martwię się tym, bo frez jest z węglików spiekanych, więc śmiało może i stal żreć.
Jak widać, jest git. No i super. No i w zasadzie tutaj kończymy. Mamy zrobione oba elementy. Jak widać, swobodnie się przemieszczają, chociaż robiąc to jakby już pod konkretną osadę na poważnie, no trzeba by się bardziej przyłożyć, żeby te szyny były bardziej do siebie spasowane. Ja to robiłem tak na szybko, w zasadzie do filmu tylko, żeby wam pokazać, jak to zrobić. Domowym sposobem, powiedzmy. I wyszła mi po prostu za duża szczelina trochę. Nie wiem, czy to widać tutaj na filmie, pewnie nie za bardzo. Ale można to zdecydowanie zmniejszyć prawie do minimum, tylko trzeba odpowiednio delikatnie jakby przechodzić frezarką po tej szynie, żeby zbierać jak najmniej materiału, dopasowywać, aż będzie nam ładnie wchodzić z lekkim oporem i wtedy nie będzie tej szczeliny. Ładnie będzie się to układać. Śruba kontrująca oczywiście wkręcona na środku, po to, żeby mieć ten zakres jak największy regulacji. Będzie otwór w stopce, śruba będzie docięta prawie do zera, żeby nie wystawała poza stopkę, prawda? W stopce od spodu troszkę dziurę zrobimy na śrubę. Od zewnątrz w stopce też otwór, żeby włożyć kluczyk imbusowy. I będzie bardzo wygodna, szybka regulacja. Także tyle na dzisiaj. Myślę, że pokazałem w miarę sensownie, jak to zrobić. Tanim kosztem i nawet w miarę szybko. Także dzięki i do następnego. Hej!